Uwaga, uwaga! Dzisiaj w kuchni prawdziwy zabijacz głodu. Aranchini z risotto z ogórka kiszonego. Kulka formowana z risotto, gdzie smak ogórka jest już zamknięty. W sercu mozzarella, na zewnątrz panierka z panko. Sos będzie też z ogórkiem kiszonym, ekologicznym, chrupiącym, soczystym, po prostu idealnym. Startujemy. Risotto mam już gotowe i schłodzone. Smak ogórka kiszonego jest zawarty w taki sposób, że na samym końcu dolewam do niego wodę z ogórka kiszonego. Ten sok taki pyszny, który tą słoność ma i ten aromat ogórka i oczywiście tą kwaskowość. Więc ryż jest już doprawiony i schłodzony. Zrobię sos i później formujemy kulki, smażymy i jemy coś naprawdę pysznego. Do sosu potrzebuję, żeby miska wchodziła na ring i tarka na arenę. Do tego biorę jeden ogórek kiszony, soczysty, idealny i zetrę na grubym oku. Uwaga na palce! Jeszcze raz uwaga na palce. Baza do mojego sosu jest już gotowa. Ogórek starty ze swoim sokiem. Ten sos będzie idealną przyprawą. Teraz dołączę 100 gram majonezu. Wasz ulubiony. Lubię patrzeć na majonez. Ta tekstura, ten błysk jest nieprawdopodobny. Z ogórkiem kiszonym to będzie świetnie. Do sosu czas dodać ciężkie działa. Musztarda Dijon sos sriracha. Ostry, uważamy bardzo. I do tego sos sriracha 2 łyżeczki. Ostatni i nieco tajemniczy element, sos Worcestershire. Powtarzam, Worcestershire. Jak <laughs> nie potraficie to wymówić, to żaden kłopot. I znajdziecie w każdym sklepie. Parę kropli tylko. Wystarczy zupełnie. Tak przygotowany sos odstawiam do lodówki na około godziny. Później będzie zimny, a nasze kulki arancini będą gorące. Fantastycznie jest połączenie zimne z ciepłym. Już czas dojść do sedna i akurat mozzarella będzie sercem naszej kulki. Kroję duże takie kwadraciki.
Serce arancini jest gotowe, czas formować kuleczki. Nóż odpoczywa, ręce wchodzą do roboty. Risotto już przygotowane. Dlaczego risotto? Dlaczego taki ryż? Dlatego, że jest bardzo kleisty. Jeśli chcemy uformować kulkę, potrzebujemy kleistego ryżu. Biorę moje serce, około 50 gram ryżu, układam sobie na ręce, mozzarella do środka i zamykam. Mogę dodać odrobinę i bardzo szybko uformuję kuleczkę. Najlepiej odrobineczkę namoczyć ręce, wtedy ryż nie będzie się tak strasznie kleić. Czas kulki panierować. Zupełnie klasyczny. Mąka, jajko i panierka. Zupełnie jakbyśmy panierowali sznycla, tylko że tutaj mamy ryż o smaku ogórkowym. I to jest naprawdę duża różnica. Odsączamy nadmiar jajka i od razu w panierkę. I tutaj nie boimy się. Musi być absolutnie wszędzie obtoczona panierką. Aranchini prawie gotowy. Wystarczy teraz smażyć w oleju, nie za gorącym, inaczej panko się spali, a mozzarella pozostanie twarda i zimna w środku. 130-140 stopni maksymalnie. Smażymy do złotego koloru i podajemy od razu. Ostatni element dekoracyjny, kilka liści. Trochę zielonego koloru nigdy nie brakuje na talerzu. Aranchini to naprawdę piękne danie. Smaczne, do chrupania o każdej porze dnia i nocy. Ja jestem gotowy. Wgryźcie w to risotto o smaku ogórkowym i jeszcze z tym sosem przepysznym zamoczyć nasze kulki. Coś wspaniałego. Smaku ogórka kiszonego, ekologicznego, zamknięte w kulkach ryżowych z doskonałym dipem. To naprawdę wyjątkowe danie, którego każdego polecam. Coś nowego w waszej kuchni nigdy nie zaszkodzi.